Koalicja Obywatelska proponuje wam taki deal. Pan nadal może być wicemarszałkiem, ale pod warunkiem, że Konfederacja wyrzuci Grzegorza Brauna za antysemicki spektakl z gaśnicą. Wyrzucicie Brauna?
Jakbyśmy chcieli być z Koalicją Obywatelską w koalicji, to byśmy negocjowali obecność w rządzie. My jesteśmy opozycją, dlatego nie interesują nas warunki dyktowane ani przez Lewicę, ani przez Platformę, ani przez Polskę 2050, ani przez PiS, bo przypomnijmy, że PiS się przyłączył do poparcia propozycji Lewicy.
No, czyli nie będzie...
Nie było dyskusji o odwołaniu marszałka Czarzastego po tym, jak posłanki Lewicy blokowały trasę łazienkowską ze strajkami kobiet, jak były niszczone i atakowane kościoły i zakłócane msze święte. Nie było odwołania marszałek Kidawy Błońskiej po tym, jak posłowie Platformy latali na granicy i dezorganizowali pracę strażnikom granicznym.
Panie pośle, mówimy... Panie pośle,
I uważamy, że także teraz nie ma podstaw.
mówimy o wydarzeniu, które obiegło cały świat. Wszystkie rosyjskie media pokazały Brauna z gaśnicą.
Bez przesady. Bez przesady.
Wszystkie media zachodnie pokazały Brauna z gaśnicą. Efekt jest taki, że nie jest to trzeciorzędny newsik.
Trzeciorzędny newsik, którym nikt się nie zajmował dłużej niż kilka sekund. W tym samym czasie dochodzi do poważnych tragedii na świecie, a my naprawdę będziemy się tym wydarzeniem zajmować kolejny tydzień.
Jeżeli wszystkie... Panie marszałku, dobrze.
To jest niepoważne. Mamy kryzys budżetowy, mamy nadużycia ze strony nowego rządu, praworządności, tym się zajmijmy.
Jeżeli no, ja rozumiem świetnie taktykę ucieczki do przodu, tylko że wszystkie partie sejmowe deklarują, że chcą, żebyście wyrzucili Brauna, inaczej chcą pana odwołać.
Nie, ja uważam po prostu, że to jest nieistotne.
No, rozumiem, że w tym tygodniu po prostu zostanie pan odwołany.
Wedle mojej wiedzy głosowanie ma być dopiero w styczniu. Nie wiem, czego partie faktycznie chcą, dlatego że często ich liderzy się rozjeżdżają. To jest przypadek PiSu. Minister Błaszczak, przewodniczący Błaszczak ogłosił, że oni popierają wniosek Lewicy. Z kolei były minister Czarnek mówi, że on go wcale nie popiera. Posłowie między sobą...
A dlaczego nie wyrzucicie Brauna? Dlaczego nie wyrzucicie Brauna, jeśli on za miesiąc...
Bo my, panie redaktorze, nie działamy pod dyktando mediów.
Panie marszałku, ja panu zapewniam, że Grzegorz Braun za miesiąc przyjdzie do Sejmu, nie wiem, z piłą tarczową spalinową albo po prostu z piłą do cięcia drewna, wytnie coś w ławach poselskich, bo mu się to kojarzy z kultem talmudystycznym.
Nie jest tak, nie jest tak.
Tak będzie.
Proszę zwrócić uwagę, że kontestowaliśmy na przykład wywieszanie w miejscu flag polskich flagi ukraińskiej.
To jest człowiek, który tak działa.
Wisiały one prawie przez rok i nikt ich nie dotknął, choć były na wyciągnięcie ręki, więc proszę nie robić ani z nas, ani z Grzegorza Brauna jakichś furiatów. To wydarzenie potępiliśmy, nasze stanowisko jest jasne. Nikt nie powinien gasić tej Hanuki gaśnicą, ale też nikt nie powinien tej Hanuki organizować w tej formie, bo do niczego nam nie jest potrzebny w Sejmie w dniu, w którym zmieniamy rząd, wydarzenie z udziałem rabina, który twierdzi,
Nie wyrzucacie Brauna. Panie marszałku, czyli pan broni tego, że pan Braun
nie bronię tego wydarzenia, natomiast zgadzam się z tym, że tej Hanuki w Sejmie nie powinno być w dniu, w którym zmieniamy rząd i być może w ogóle nie powinno być.